Najbardziej święta pamiętam z okresu swojego dzieciństwa. To był okres ciężki, bo to były lata osiemdziesiąte. Generalnie święta cechowały się tym, że wszędzie były potężne, potężne kolejki. No teraz też są, ale nie takie generalnie. I to nie były kolejki, żeby kupić fajne prezenty. To były kolejki, żeby kupić przysłowiowego karpia. I niejednokrotnie staliśmy w takiej kolejce nawet generalnie cały dzień, by kupić karpia. Pamiętam w tej kolejce ludzie bardzo mocno no, ubrani, bo to była bardzo, bo to były ciężkie zimy, mocno ubrani, trzymali rondle, nie rondle, wiaderka, no bo do czegoś tego karpia trzeba było o, wziąć. Pamiętam wymarsz do lasu na choinkę. No, nie kupowało się dawno choinek, te choinki pozyskiwało się w lesie. Nieraz szło się przez takie zaspy praktycznie dwa czy trzy kilometry, żeby znaleźć najładniejszą choinkę. Ale słuchajcie, to była atmosfera, czuło się święta. To była chwila niepowtarzalna. Częste wizyty w kościele, rolaty. To była chwila niepowtarzalna. To nie było tak jak teraz, że każda niedziela, każda sobota jest takim samym dniem jak święta Bożego Narodzenia. To było coś innego, inny zapach, inna praca, a inne przygotowania. To wszystko było inne, właśnie takie inne i takie specyficzne, jak właśnie są święta Bożego Narodzenia.